Cześć kochani, witam Was Agata, Keto Mama. Witam Was na kanale, witam Was ponownie. Jeśli jesteście nowi, subskrybujcie mój kanał. Mam nadzieję, że dowiecie się z niego wiele na temat diety ketogenicznej w wydaniu takim zwyczajnym, w wydaniu mamy dwójki dzieci, która sobie przeszła na keto. O czym dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie o cheatowaniu na diecie ketogenicznej. Jej! Będziemy cheatować, słuchajcie. Jeśli jesteście zainteresowani, co chcę Wam w tym temacie powiedzieć, zapraszam do oglądania. Subskrybujecie już mój kanał? Subskrybujcie. Będziecie wiedzieć, będziecie na bieżąco, jak załaduję nowy filmik, będziecie wiedzieć, o czym mówię. Będzie również inna tematyka na kanale, więc też będziecie poinformowani. Słuchajcie, to jest za darmo, a mi pomaga rozwijać kanał, daje mi motywację i bardzo mnie cieszy, jeśli więcej Was tutaj e, przybywa. Wracając do tematu. Cheatowanie na diecie ketogenicznej. Jakie ja mam do tego podejście? Po pierwsze, słuchajcie, każdy z nas ma jakieś zachcianki. Nie jesteśmy w stanie wytrzymać na diecie żadnej w stu procentach przez sto procent czasu, który sobie zakładamy taką dietę. Więc ja uważam, z takie, że z takiego mm, psychologicznego punktu widzenia, z, z punktu widzenia naszej głowy, cheaty są dobre. Dają nam odskocznię, dają nam motywację do dalszego działania, pod warunkiem, jeśli są to cheaty mądre i jeśli są to e, takie odstępstwa, słuchajcie, raz na jakiś czas, nie codziennie. No, dobra, słuchajcie, kto z Was cheatuje tak z głową? Przyznajcie się. Mi się nie zdarzyło. E, ja dlatego jestem osobą, która e, nie może cheatować, wiecie, nie mogę cheatować sobie tak mm, bez kontroli. To wszystko musi być u mnie pod kontrolą. I dlaczego to robię i kiedy to robię? Słuchajcie, ja yy, pozwalam sobie na cheata w momencie, kiedy chce mi się zjeść czegoś słodkiego i po prostu wtedy sobie robię coś yy, ponad plan, ponad plan w moim menu, bo ja sobie ostatnio ustalam, słuchajcie, tygodniowy plan, w którym jem yy, te same produkty, te same dania, bo jest mi tak łatwiej. I w momencie, kiedy czuję, Jezu, coś bym zjadła, coś za mną chodzi, najczęściej w dni kobiece, słuchajcie, no to sobie zjadam. Robię sobie taki deser, który mm, wpisuje się w ramy diety niskowęglowodanowej, ketogenicznej.
No i sobie go zjadam po prostu bez wyrzutów sumienia. I jest to raz na tydzień, raz na miesiąc czasami. Nie mam zachcianek. Słuchajcie, jeśli chce mi się zjeść pieczywa, mm-mm, ja nie mogę zjeść pieczywa, ja się potem źle czuję, boli mnie brzuch, ja mam nadwrażliwość na pszenicę, więc chleba nie mogę jeść. Ale mogę sobie upiec chlebek ketogeniczny, zastępstwo, coś co wygląda i nawet jest smaczne, tak? Bo nie oszukujmy się, te wszystkie zastępniki nie będą smakowały jak... Sorry, tutaj patrzę. <laughs> Te zastępniki nie będą smakowały jak prawdziwy chleb. To jest wszystko zastępstwo. Więc sobie czasami na to pozwalam. I teraz słuchajcie, kiedy sobie najlepiej pozwolić na takie odskocznie? No teorii jest wiele. Jedni twierdzą, że po treningu lepiej można sobie troszeczkę węglowodanów więcej dołożyć. I ja się z tym zgadzam, jeśli trenujecie naprawdę mocno, jeśli te wasze treningi są bardzo wyczerpujące. Ale generalnie powiem Wam, że z tego co czytam, to najbardziej takim grzeszkiem wybaczalnym są grzeszki popełniane na ostatni posiłek dnia, w którym ta nasza wrażliwość insulinowa jest wyższa. Czyli możemy sobie w tym momencie na obiad pozwolić na troszeczkę więcej węglowodanów. A w momencie, kiedy zjecie w pierwszych dwóch posiłkach mniej tych węglowodanów, no to pole do popisu macie troszeczkę większe. Więc wieczorem raz na tydzień, przypuśćmy, niech to będzie niedziela, pozwolicie sobie na frytki z czerwonych ziemniaków, niezwykłe frytki z czerwonych ziemniaków. Pozwolicie albo sobie pozwolicie na e, buraczki, tak? Albo nawet sobie zjecie e, jakiś owoc, tylko nie róbcie tego, tak jak ja tutaj Wam przyniosłam z bananami. Banany mają za dużo cukru jednak. E, inny owoc wybierzcie, wybierzcie sobie na przykład grejpfruta, wybierzcie sobie mm, więcej malin, wybierzcie sobie inny po prostu owoc, który nie jest aż tak napakowany e, cukrem jak banan. Może to być nawet pół jabłka, słuchajcie. Upieczcie sobie to jabłko. Nic Wam się nie stanie. Jeśli jesteście po adaptacji, jeśli jesteście przed adaptacją albo jesteście w trakcie adaptacji, trzymam za Was kciuki. Słuchajcie, nie dajcie się ponieść e, wtedy emocjom. Wytrzymajcie ten czas dla Waszego dobra, tak? Po to, żeby Wasz organizm zaadaptował się do tej diety ketogenicznej lepiej. Potem będziecie mogli sobie cheatować. Ja po trzech latach, słuchajcie, robiłam takie doświadczenie, które znajdziecie na moim filmiku. Ciężko było mi się wybić z tej ketozy. Mój organizm w momencie nawet, kiedy zaczęłam jeść ciastka już, on wypadał z ketozy na dwie trzy godziny i potem zaczął podczas niejedzenia zaczął z powrotem szybko wracać do produkcji ketonów. I oczywiście one nie były na poziomie, nie wiem, dwa czy jeden dziewięć, nawet one zaczęły rosnąć tak od, wiecie, od zero przecinek trzy w górę. Ale wracał po trzech latach stosowania diety ketogenicznej, więc słuchajcie, wszystko musicie, do wszystkiego musicie dojść, na wszystko musicie zapracować sobie małymi kroczkami.
Jeśli chcecie już cheatować, to najlepiej jest yy, i macie jakieś potrzeby, to najlepiej jest po prostu jeść troszeczkę więcej warzyw, nawet tych skrobiowych, nawet marchewkę, yy, nawet tego zwykłego ziemniaka możecie sobie zjeść, tylko sobie poczytajcie, kiedy ma najmniejszy indeks glikemiczny, ładunek glikemiczny, bo można go przygotować tak, że będzie mniej yy, szkodliwy dla waszej diety ketogenicznej. I zapewniam Was, jeśli jesteście zdrowi i jesteście po adaptacji, nic wielkiego Wam się nie stanie, słuchajcie. E, musimy dbać nie tylko o to, żeby nasze ketony, wiecie, no taka jest mantra ketogeników, że ketony, ketony, ketony i tylko ketony. Ale generalnie głowa jest najważniejsza. Musicie dbać o wasze zdrowie psychiczne. I ja na przykład mam tak, że jak mi długo czegoś nie wolno, długo sobie czegoś zabraniam, to ja potem tego bardziej chcę. Jeśli ja sobie raz na jakiś czas pozwolę zjeść więcej warzyw, więcej owoców, upiekę sobie to ciasto ketogeniczne. Nawet jak zjem ciastko zwykłe, słuchajcie, ja pierdzielę, nic się nie stanie. No, no, no nic się nie stanie, tak, jeśli jesteście zdrowi. Jeśli jesteście chorzy, no to sorry, nie możecie cheatować. Jeśli macie uczulenia, nie możecie cheatować. Jeśli macie niestrawności po jakichś produktach, e, które nie są keto, no nie możecie cheatować. Ale w momencie, kiedy wiecie, że wam dane produkty nie szkodzą, ale nie jecie ich tylko dlatego, bo chcecie schudnąć, sorry, ale ja wam powiem teraz coś takiego. Dieta ketogeniczna nie jest tylko i wyłącznie dietą odchudzającą. To jest dieta prozdrowotna, to jest dieta antyzapalna, to jest dieta, która koryguje błędy żywieniowe. I błędem żywieniowym jest również ograniczanie się w głowie na mm, takie fiksowanie się tylko i wyłącznie na jedzenie tego, tego i tego, a tamtego nie. To jest również ym, taka choroba żywieniowa, to jest, wtedy traktujecie dietę ketogeniczną jako religię. Ja tak diety ketogenicznej nie traktuję, dlatego też ja w momencie, kiedy widzę, że zaczynam się za bardzo fiksować na jakieś produkty, odpuszczam, robię sobie reset, myślę sobie, gadam ze sobą, słuchajcie, w swojej głowie, wiem, chore, ale tak robię i mówię sobie: Agata, chwila, moment, nic się nie stanie, jak zjesz więcej malin. Nic się, nic się nie stanie, jak sobie dolejesz mleka do kawy. No dobra, no troszeczkę ci te ketony spadną. No i co z tego, słuchajcie? Co z tego? Nic się więcej z tego nie, nie wydarzy, tak? Możecie zawsze wrócić do diety ketogenicznej. No jednym zajmie dłużej, e, powrót drugim zajmie mniej. Ale możecie. To nie jest koniec świata. Dieta to nie jest religia. Dieta to nie jest coś, za czym, za czym e, musicie po prostu, nie wiem, oddać życie, za co musicie walczyć z rodziną i tak dalej, i tak dalej. Nie. Traktujcie to wszystko z głową, traktujcie to wszystko mm, jako coś, co ma Wam pomóc, a nie coś, co ma się stać przeszkodą w kontaktach z Waszą rodziną, z Waszymi przyjaciółmi, z ludźmi w momencie, kiedy chcecie wyjść na e, jakiś obiad, nie wyjdziecie, bo tam nie dają keto. No nie dają, ale możecie iść i poprosić, żeby Wam tych frytek nie dali. No dobra, będzie jakiś sos z dodatkiem cukru, no ale nie zjecie frytek, no wybierajcie mniejsze zło. I o to chodzi moim zdaniem w cheatowaniu, żeby wybierać mniejsze zło, żeby nie rzucić się od razu na bochenek chleba i wpierdzielić go tak, że Wam normalnie tyłek pęknie. Tylko o to chodzi w cheatowaniu, żebyście to robili z głową i żebyście nie zniszczyli swoich, swojej pracy, którą dotychczas osiągnęliście. Także można cheatowac na keto, ale trzeba to robić w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie yy, i w odpowiedniej sytuacji, tak? W momencie, kiedy wiecie, że jecie cały czas ketogenicznie, nic Wam się nie stanie, jak wieczorem sobie troszeczkę więcej węgli zjecie. W momencie, kiedy jesteście po dobrej ketoadaptacji, też Wam się nie stanie nic, jak będziecie troszeczkę więcej warzyw jedli. Warzyw, które są ym, nawet te niedozwolone, takie jak buraki, marchew czy ziemniaki w diecie ketogenicznej. Lub raz na jakiś czas, nawet jeśli jesteście zdrowi i możecie, pozwolicie sobie na pączka. Słuchajcie, niedawno był tłusty czwartek i ja nie jadłam, bo ja nie mogę mąki, ale wiem, że wielu z Was zjadło i na zdrowie Wam. I cieszę się, że sobie zjedliście tego pączka, bo naprawdę zdrowie psychiczne jest tutaj najważniejsze. Trzymajcie się ciepło, słuchajcie, subskrybujcie mój kanał. Mam nadzieję, że Wam pomoże ten odcinek zwłaszcza otworzyć oczy na dietę ketogeniczną. Słuchajcie, to nie jest wszystko takie, wiecie, czarno-białe i tylko w jedną stronę. Są różni ludzie. Jedni reagują na marchewkę tak, że ich wywali z ketozy, inni mogą zjeść kilo marchewki. No nie, no przesadziłam, ale mogą zjeść tą marchewkę. Więc musicie sprawdzać na sobie. Słuchajcie, ja lecę, idę coś zjeść, bo jest w pół do dwunastej, ja jeszcze nic nie jadłam, bo stosuję swój intermittent fasting. Także trzymajcie yy, za mnie kciuki, ja trzymam za Was kciuki. Komentujcie mi tutaj na dole, słuchajcie, jak Wy cheatujecie, czym cheatujecie, dlaczego tak się zdarza i jak się potem czujecie. Ja się czuję dobrze, ja nie mam wyrzutów sumienia. Także żegnam Was, subskrybujcie kanał, lajkujcie, naciśnijcie dzwoneczek, żebyście wiedzieli, że filmiki się pojawiają. Do zobaczenia, do następnego.